Cześć robaczki, dzisiaj nagrywam. Dzisiaj nagrywam odcinek specjalny i nawet nie jestem w stanie powiedzieć jednego zdania poprawnie, ale mam nadzieję, że dalej będzie tylko lepiej. Dzisiaj z moją całą wielką gromadką, w ogóle piszcie, który, który najfajniejszy. To jest jeden, dwa, trzy, cztery. Numery w komentarzach. E, nagrywamy odcinek specjalny z okazji czterystu tysięcy subskrypcji, czyli czterystu tysięcy ludzi, którzy zdeklarowali, że chcą stale mnie oglądać. To jest w ogóle jakiś... Jak możecie <laughs> chcieć mnie oglądać tyle? Kurde. Kurde, no to jest niesamowite w ogóle. To jest niesamowite. Oczywiście mam dla was odcinek specjalny i oprócz konkursu, który jest standardowo z okazji jakiejś takiej pełnej, fajnej liczby, przygotowałam dla was coś wyjątkowego teraz i to właśnie będzie w tym filmie. Teraz, a potem dopiero będzie właśnie konkurs dla chętnych. Dobrze. I to, co jest specjalnego, to jest moja reakcja na moje filmy, moje pierwsze filmy. Specjalnie one są złożone tutaj przez Wojtka. Bardzo go prosiłam, żeby przygotował dla mnie, żeby ta reakcja była taka, no naprawdę, bo jak ja bym w tym siedziała, to ja bym już miała to obeznane i to było bez sensu. Także on przygotował tutaj dla mnie i serdeczne pozdrowienia i kciuki oczywiście w górę dla Wojtka z tej okazji. Zaczynamy.
Witam Was serdecznie, robaczki. Zapraszam na mój kanał. W tym pierwszym filmie chciałam się Wam przedstawić, żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia.
Jakie mam w ogóle piękne oczy tutaj. Te oczy są po prostu cudowne. To wygląda, jakbym y, była skrzyżowaniem takiego trochę aliena z człowiekiem.
Nazywam się Ewa, mam dwadzieścia sześć lat. Pochodzę z Elbląga, ale na stałe mieszkam we Wrocławiu. Tutaj właśnie przeprowadziłam się na studia i u nas zamierzam zostać.
Ale w ogóle zauważcie, że tutaj jeszcze nie zdążyłam być tak gruba, jak potrafiłam.
Zapraszam Was serdecznie do komentowania, do oglądania, do wysyłania wszelkich sugestii dotyczących od po prostu wszystkiego, od tego, jak nagrywać filmy, po to, jaką tematykę byście preferowali.
<laughs> W ogóle tą koszulkę, tę koszulkę mam do dzisiaj. Do dzisiaj ją mam. Nie używam jej często, bo już jest taka sprana w ogóle i niefajna. No i ten koc narzuta, ten koc narzuta, przyznajcie, że on tutaj robi robotę w tym tle.
Robaczki, witam Was w moim outficie dnia.
O, outfit! Mój drugi i mój pierwszy w ogóle z dwóch outfitów, jakie kiedykolwiek w ogóle zrobiłam na filmach.
Mój codzienny ubiór, tak żebyście mogły i mogli mnie lepiej poznać. Czyli letnio, kolorowo, radośnie na tyle, na ile się da.
Także tak, y, to ja. <laughs> I nadal, nadal koc. Koc. <laughs> Jak ja w ogóle wpadłam na to, żeby taki koc w ogóle mieć.
Co mam to buty z Vagabond, spódnica z Air Woman, bluzeczka z Reserved, bransoletka z H M u, Lilu.
Ładne buty. Pamiętam te buty. One są takie śliczne, ale okazały się niestety całkiem niewygodne. To, to było wspaniałe. O, uwielbiam ten efekt! To jest mój ulubiony efekt na filmach! <laughs> Czyli takie przyspieszone tempo, że niby w ogóle...
Następnie nałożę bazę na twarz.
To baza z Maka.
Czemu w ogóle <laughs> czegoś takiego używałam?
Um, Face Protect um, z filtrem pięćdziesiąt.
Wydaje mi się, że dlatego, że, że widziałam na jakichś innych tutorialach, ale to jest zło, takie w ogóle szybsze tempo.
Świetna jest.
Przecież to jest jakieś, jakieś creepy.
Uwielbiam ją. Moja skóra jest y, mieszana w lato naprawdę bardzo szybko przetłuszczająca się w strefie T.
W ogóle piękne włosy. Piękne, przypłaszczone włosy na, na, na nawet nie wiem na co. O, to, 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 to tempo, tak, tak, dzieje się. Dzieje się, ja cały czas mówię, ja tu cały czas mówię, ale musiałam to jakoś tam szybsze zrobić. Ja pamiętam, to jest mój pierwszy film z makijażem i ja musiałam go... O, jak ja go długo w ogóle montowałam, bo ja uważam, że wszystko, co ja mówię, jest ważne. Wszystko. Więc on trwał tak długo.
Cześć robaczki! Chciałabym Wam dzisiaj pokazać sposób na zrobienie kołnierzyka dopinanego.
Ojej. Nadal te oczy. To, czy te oczy mogą kłamać? <laughs> I nadal ten koc! Jest koc!
W tym filmiku właśnie chciałabym Wam z Wami podzielić się moimi sposobami właśnie na wykonanie kilku modeli.
I mój pierwszy D I Y. Pierwszy odcinek D I Y z kołnierzykami takimi, które samodzielnie można ozdobić.
Teraz Wam pokażę je.
Pięknie, ale wygląda tutaj bardzo słodko.
Taki piękny bebel z cudownymi gwiazdeczkami.
Oprócz tego, że mam przy, przylizane włosy, w sensie niezrobione włosy, to wygląda to całkiem, całkiem.
Ten sam kształt z oczkami dopinanymi.
<laughs> O, ten z oczkami. Śliczny, naprawdę. To były takie oczka przyłączane, takie jak e, do zabawek w ogóle.
Żeby zrobić sobie dopinany kołnierzyk, na pewno potrzebujemy materiału, z którego będzie on zrobiony.
Super. Wszystko widać. Wszystko, ale, ale widać. Nie no, idea. To kadrowanie i to ułożenie tutaj jest, to jest rewelacja.
Ja wybrałam filc, ponieważ jest na tyle sztywny, żeby fajnie trzymać kształt, a na tyle miękki, żeby dobrze się układać razem z ciałem.
Rewelacja.
Kiedy mamy mokrą gąbeczkę, wtedy naciskam sobie odrobinę podkładu bądź korektora tutaj na rękę, zanurzam troszeczkę i takimi ruchami fajnie można go tutaj złapać za ten dzyndzel.
Beauty Blender. Prawie, bo to z Maka. Ale tutaj ten make-up pozostawia tak odrobinę, odrobinę do życzenia.
Po prostu jak piłeczkę, delikatnie, delikatnie, delikatnie. Cześć robaczki, witam Was ja i Asia.
O, z Asią! To chyba mój jakiś, chyba tak z drugi film, czy trzeci z Asią.
Tak. No to co? No, będziemy robić taki makijaż, jaki widzicie. W sumie już jest zrobiony, tak?
Boże, pamiętam, w ogóle było strasznie gorąco wtedy, był środek lata też.
Także no. Yy, zobaczycie po kroku, jak po kolei się to robi.
No. Tak, makijaż na Asi to był, tak, już widzę teraz.
Ten sam film podobny zresztą możecie zobaczyć u Asi.
Ja uwielbiałam ją i Asia do dzisiaj stosuje właśnie konturówkę, którą tutaj ma w ogóle.
I zapraszam Was wszystkich do niej, jeśli jej jeszcze nie widzieliście, to jak najbardziej odsyłam.
To była konturówka z Golden Rose, właśnie matowa w takim ultraróżowym kolorze i Asia jej szukała.
Link dam na pewno na dole. Na początek użyję bazy pod cienie, żeby się wszystko ładnie nam trzymało.
I pamiętam, to strasznie jej się spodobało i właśnie mają do dzisiaj.
To Paint Pot z Maka. I na całą górną powiekę.
Ale w ogóle wszystko widać, wszystko w ogóle.
Tak jak wiecie, albo może nie wiecie, ale już się właśnie dowiecie, że y, zawsze robię oczy najpierw.
Zbliżenie na oko, detal, wszystko w ogóle, wszystko jest, wszystko, wszystko. I szybkie tempo też jest, ale koc jest zmieniony, są postępy, coś...
Teraz użyję Satin Taupe, żeby przyciemnić um, zagłębienie powieki i zewnętrzny, zewnętrzny, zewnętrzny kącik.
Ach, jest, jest do przodu.
Tak. Witam Was, kochane robaczki. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat robienia kresek. Najczęściej
Dzisiaj przychodzę do was z filmem.
um, złamanych czerni, brązów, zieleni ciemnych, fioletów.
W ogóle przychodzić do kogoś z filmem, tak jakbym... Proszę, przychodzę z filmem, potrzymaj.
Pięknie podciągają kolor naszych oczu. Trudniejsze będzie dla Was Osiągnięcia właśnie dwóch takich samych.
W ogóle jak ja to wyglądam? To już to jest jakaś masakra.
Czego jeszcze nie robimy? Nie naciągamy oka, bo kiedy naciągacie oko i robicie kreskę, to w dziewięćdziesięciu procentach, ja tu mam pięknie trudno sfiglować, zrobicie e,
To był mój w ogóle... Ten film w ogóle ma bardzo dużo wyświetleń, ma chyba co najmniej pół miliona z tego co pamiętam, bo to jest mój trzydziestominutowy tutorial, jak robić kreski. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że warto tematy dzielić na takie jakby węższe, na węż, wę, węziej po prostu dzielić tematy, tylko chciałam o kresce opowiedzieć wszystko, więc zajęło to trzydzieści minut bitego gadania cały czas, jak wybrać eyeliner, co jest najważniejsze i w ogóle wszystko.
taką kreskę. Czyli całkowicie płaską. Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na drugą część mojej sagi o ustach.
W ogóle, w ogóle prawie jak w piwnicy, nie?
Dowiecie się dzisiaj o Nude Lips.
Ale tam jest ta sama kanapa z wymienionym już kocem, widzę, bo to nie jest ten w kratę, tylko to, ta czerwona narzuta z Ikei.
Jest to trend tego sezonu, jak i wielu poprzednich. Co jest najważniejsze? Trzeba umieć go dopasować do reszty makijażu oraz e, trzeba umieć dopasować jego intensywność, intensywność tego zgaszenia tych ust e, właśnie dla danej karnacji, właśnie konkretnie e, dla każdej z Was.
Nie, no w ogóle jest perfekcyjnie. Pełna gama kolorów, jasno. I to jest mój pierwszy film z takiej sagi na dany temat w ogóle. Bo ta pierwsza, która powstała, była o ustach, potem było o podkładach, korektorach i tak dalej, i tak dalej.
Jak to zrobimy? Jak e, zobaczyć, czy w ogóle będziecie dobrze w tym wyglądać?
Także w ogóle to był wielki początek mojego pomysłu właśnie z takimi, z takimi konkretnymi filmami zebranymi w ogóle, gdzie one idą e, tak z rzędu sobie i one zbierają wszystkie zagadnienia w danym temacie, ale, ale jest pięknie.
E, ważne jest to, żebyście e, zapamiętali, że nude lips to nie są białe usta, to są wygaszone usta. One są o jeden, maksymalnie dwa tony jaśniejsze od, waszych, od waszego naturalnego koloru.
Ej, ten film ma tylko dwadzieścia pięć kciuków w dół, dlaczego tak mało?
I wklepujecie sobie tą niewielką, bardzo niewielką ilość w usta.
Ja bym sobie dała kciuk w dół za to, że na nim po prostu tak pięknie wszystko widać.
To właśnie wygasi wasz kolor o jeden, dwa tony.
Trzymajcie kciuki za pannę Joannę, żeby nie zemdlała.
Nic się nie boj, jesteś twarda dziewczyna.
<laughs> Jezu, pierwszy film, pierwszy film, pierwszy, pierwszy w ogóle o kolczyku i to było o tragusie yy, i w ogóle jest echo jak z łazienki, ten telefon w ogóle nagrywał dźwięk,
Zresztą nie ma się tak naprawdę co bać. Masz niejednego kolczyka i wiesz, że to nic strasznego. Na spokojnie. Jest y, dużo pomysłu jest często.
No właśnie, więc jeżeli się zastanawiacie, że się boicie, to naprawdę nie ma nic strasznego i widać to po nas.
taki jakby to było gadane z kibla po prostu, z takim echem, pogłosem i w ogóle. I pierwsze, pierwsze przekucie!
I, i no, czasem dla urody warto.
Asia się bała, czy zemdleje. W ogóle też było strasznie gorąco wtedy w ten dzień.
Także tutaj wyłożyłam na stole już to, co jest nam potrzebne do zabiegu.
O tak, musi być pokazane dokładnie co, jak to powinno być wyglądać, jak to wygl- <laughs> jak to powinno wyglądać i czego musicie oczekiwać zawsze po piercerze, co musi stać na jego stole.
Kolczyk, to będzie kolczyk typu tragus, czyli taki, który ma taką blaszkę płaską z jednej strony i gwint z nakrętką.
Bardzo dobrze. Czy od początku już tutaj widać, że miałam zamysł, co ma być dokładnie pokazane. Tak jest, tak jest.
Można nakręcać dowolne nakrętki.
Piękna sprawa. I te napisy czerwone.
Jest po prostu najbardziej wygodny, jeśli chodzi o to miejsce przekłucia, bo blaszka płaska jest z tyłu od kanału słuchowego, więc nie przeszkadza w myciu.
Jestem wzruszona. Dobra, nie znęcajmy się już więcej. Niech już będzie. Już, już starczy, już nie mogę w ogóle. Napiszcie, co w ogóle było takiego fajnego, śmiesznego, co wam się tam spodobało w ogóle e, w tych krótkich filmach. A teraz przejdźmy do części z konkursem, tylko zdejmę tego laptopa, bo on grzeje mi tak w nogi, że mam całe czerwone uda. Dobra, konkurs, konkurs, konkurs.
Temat na konkurs wyjątkowo szybko mi się wymyślił w ogóle. Cały ten pomysł, dlatego że w ogóle to jest coś, co wy uwielbiacie robić i co mi sprawia mega radość, jak w ogóle patrzę na wasze prace, czyli moje przeróbki. Ja to uwielbiam, wiecie, że ja mam dystans i nie mam z tym żadnego problemu. Ech, kocie włosy latają. Przeróbcie mnie w sposób na słodko, czyli Ewa na słodko. Jak to zrobić? Dowolnie. Możecie to skleić w Photoshopie, w Paincie, może to być komputerowe, może być za pomocą jakichś gotowych programów w ogóle, e, takich komputerowych, gdzie się coś tam klika, nanosi. Możecie równie dobrze, nie wiem, powycinać, narysować dowolnie. To nie jest kwestia tego, czy wy macie zdolności plastyczne i mnie pięknie narysujecie, bo to nie jest konkurs na piękny rysunek, ale oczywiście jeśli potraficie pięknie rysować, no to, no to spoko, to, to jest, to jest to, co czujecie najlepiej i przecież tak zróbcie. Ale najważniejszy jest oczywiście pomysł i to, jak bardzo ja się rozkleję, patrząc w ogóle na te wasze prace. Oczywiście wszystko macie w bardzo krótkim regulaminie na dole pod filmem i koniecznie go przeczytajcie, bo to jest obowiązkowa sprawa i dziewięćdziesiąt procent pytań dotyczących waszych konkursu jest w odpowiedziach właśnie w tym króciutkim naprawdę regulaminie. Nie musicie mnie lubić, nie musicie mieć fejsa w ogóle, możecie mnie nie subskrybować, chociaż fajnie by było, bo to konkurs dla subskrybentów, w sensie ludzi, którzy są jakkolwiek ze mną emocjonalnie związani. Yy, ale no, ale ten. No i wszystko wiecie, na dole też jest mail, na który wysyłacie właśnie swoje prace yy, i jest termin, wszystko, wszystko jest, po prostu wszystko tam jest. Yy, a ja wam jeszcze tylko pokażę nagrody i zaraz się będę żegnać. Yy, dwa wyróżnienia dla dwóch osób. Mamy tutaj jajeczko E O S, nawilżające do ust, kultowy produkt, tak samo jak Mary Luminizer z The Balm, rozświetlacz, którego przedstawiać za bardzo nie trzeba. I to dla dwóch osób. A pierwsze miejsce dostaje te dwa produkty, ale jeszcze dodatek. Czyli zestaw pędzli, którymi możecie wyczarować każdy makijaż oczu, każdy. I oczywiście jedna z moich ulubionych paletek firmy Zoeva. Cudowne zestawienia kolorystyczne, idealna jakość, po prostu mm, cudo dla każdej kosmetykomaniaczki. Także ten. I oczywiście osoba, która wygra, decyduje, gdzie ja wpłacam swoją stówkę, na jaką fundację, czy na dzieciaczki, czy starsze osoby, czy dla konkretnej osoby, yy, czy, zwierzę, czy zwierzaczki właśnie. Także jak zwykle to zostaje, ten element zostaje stały i oczywiście to ja swoje pieniądze wpłacam, bo dostaję często pytania, czy to ktoś jest zobowiązany, że wygra i musi wpłacić swoje pieniądze. Nie. Decyduję, gdzie ja wpłacam e, swoje pieniądze, a potem oczywiście to e, wysyłam jakby ten raport. Tak, tak, także, także ten, to, to moje, moje. <laughs> Okej.
A kolejny film, który nakręcę, który będzie po tym, po kilku dniach, będzie o mojej przemianie i o tym, jak od pół roku zupełnie też, bo, no bo mm, zdarzyło mi się też schudnąć i e, żyję zdrowo i jak bardzo to wpłynęło na moje życie i e, co, co dokładnie przecież robię i jaki mam z tego wynik. Tak, to będzie następne. Do zobaczenia, cześć!